Dzień dobry, Radosław Magierski z biura Sverum. Znajdujemy się obecnie przy ulicy Drogowców. Mamy tutaj lokal biurowy do wynajęcia. Na całość składają się kilka pomieszczeń biurowych. Lokalizacja jest bardzo dobra, ponieważ mamy szybki dostęp do trasy D K jeden i bez problemu możemy udać się w kierunku Warszawy bądź Katowic. Zapraszam. A do dyspozycji mamy trzy pomieszczenia biurowe, kuchnia, toalety, dwie sale konferencyjne, szatnie oraz jeszcze mamy do dyspozycji serwerownię. Znajdujemy się obecnie w dużej sali konferencyjnej. Mamy tutaj sporo miejsca. Możemy prowadzić różne spotkania biznesowe, zebrania z pracownikami, a obok mamy jeszcze mniejszą salę do różnych spotkań, czy to z klientami, czy między sobą. Część biurowa składa się z trzech oddzielnych pokoi. Znajdujemy się w głównym, który może pomieścić nawet ośmiu pracowników. Dodatkowo mamy klimatyzację, rekuperację, więc mamy bardzo dobre warunki do pracy. Szyby dodatkowo oklejone są specjalną folią, która zapobiega nadmiernemu nagrzewaniu się pomieszczeń. Druga część pokoju idealnie nada się na pracownika wyższego stopnia bądź kierownika zespołu. Ostatnie narożne biuro idealnie nada się jako na przykład gabinet dla dyrektora. Kuchnia jest bardzo dobrze wyposażona. Mamy tutaj podstawowe sprzęty kuchenne i dodatkowo ekspres do kawy. Szatnia na użytek pracowników ma około osiem metrów kwadratowych. Podsumowując, lokal biurowy, łącznie tutaj mamy do dyspozycji ponad sto dziewięćdziesiąt metrów. Jeśli chodzi o pomieszczenia dla pracowników, to jest, będzie dziewięćdziesiąt trzy metry kwadratowe i mamy tutaj do dyspozycji dodatkowo kuchnię, toalety, dwie sale konferencyjne, serwerownię, szatnię i dodatkowo sześć miejsc parkingowych. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej szczegółów, umówić się na prezentację, zapraszam do kontaktu ze mną. Można napisać na Facebooku, skontaktować się telefonicznie bądź mailowo. Zapraszam serdecznie, Radosław Magierski z Sverum Nieruchomości.